Oczywiście, no szliśmy tutaj po złoty medal, byliśmy nastawieni na złoty medal, każdy zawodnik, każdy sportowiec liczy na to złoto. No i zaczęliśmy na złoto, skończyliśmy na brązowym medalu, ale to też bardzo cieszy i buduje na kolejne wyścigi.
No właśnie, pierwszy medal dla Polski na igrzyskach dla was ma jakieś znaczenie, czy, czy niekoniecznie?
Jak najbardziej otworzyliśmy worek z medalami. Miejmy nadzieję, że każdy, każdy finał, w którym startuje osada czy, czy, czy sportowiec polski, życzymy im złotego medalu, żeby tych medali było jak najwięcej. Jesteśmy na polskiej ziemi, a niech, niech ten worek rośnie.
A powiedz, powiedzcie, jak wam się pływa na tym torze? No wiadomo, on jest tu zbudowany specjalnie pod te igrzyska, no raczej nie często się tu startuje.
No my jesteśmy miło zaskoczeni, bo jak na to, że właśnie tutaj nie odbywają się takie zawody na co dzień, to tor bardzo fajnie przygotowany, bardzo fajne miejsce, woda czysta, bardzo, bardzo pięknie przygotowany.
Ja się zapytam, czy jest lekki niedosyt, bo tam niedużo brakowało do srebra.
O, jest, jest duży niedosyt. Ścigaliśmy się po pucharach i podobnie to wyglądało. No, gdzieś w wyścigu z tyłu głowy się działo to, że musimy mieć na, na ostatnich metrach, yy, musimy zostawić trochę siły, bo wiedzieliśmy, że Włosi zawsze jeżdżą tak, że, że, że z tych ostatnich metrów będą, będą chcieli nas wyprzedzić. I do dosłownie tam czterysta pięćdziesiątego metra już by, byliśmy, mieliśmy z tyłu głowy, że no już nie dogonią nas, bo naprawdę mieliśmy sporą przewagę, ale no jednak potrafią to zrobić w bardzo dobry sposób, no i na naszą niekorzyść, na, na naszą niekorzyść nas wyprzedzili. Tak.
Zapewne na laurach nie osiadacie, jakie plany na przyszłość?
No oczywiście, że nie osiadamy i nigdy pewnie nie osiądziemy. Czekamy do Mistrzostw Świata, mamy jakieś dwa miesiące i tam mam, miejmy nadzieję, że już Włosi nam nie podskoczą.
To jeszcze raz wam tego życzę, wielkie gratulacje.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.